Witam serdecznie we wtorek, 20 maja. Co prawda mówiłem, że będziemy w poniedziałek siali, ale siejemy we wtorek. Kolejne nowe pole. A siejemy sorgo. Sorgo czerwone, czyli druga nowa uprawa w gospodarstwie na powierzchni 25 hektarów. No, uprawa dosyć ciekawa, roślina dosyć ciekawa. Zainteresowała mnie szczególnie, jeśli chodzi o pola takie słabsze bonitacyjnie. Tutaj mamy akurat kawałek 12-hektarowy, no powiedzmy bardzo słabej klasy gleby, dlatego tutaj zdecydowałem się, można powiedzieć, na taki siew nawet nie uproszczony, tylko wręcz bezpośredni, ponieważ tutaj jest bardzo luźna ziemia z podłożem żwirowym, bardzo dobrze przepuszczalna, więc aby nie tracić tej wilgoci, którą mamy po tych deszczach, no postanowiłem, że wjadę i wsieję po prostu no, za jednym przejazdem. Sieję to zwykłym siewnikiem, swoim Cirrusem, z sekcją talerzową z przodu. Sekcję uprawiającą mam ustawioną na 12-13 cm. Wysiew odbywa się no, takie mniej więcej między 3 a 4 cm. W rozstawie 49 cm, no prawie 50, można powiedzieć 50 rządek od rządka, bo co drugi mam zamknięty, a mam rozstaw 16,6 cm, także tak to wygląda. Jedną jednostkę na hektar. No zobaczymy. Nowa roślina. Trzeba próbować czegoś nowego. Myślę, że tutaj na tych słabszych ziemiach powinna się lepiej sprawdzić niż żyto, bo z tego co wiem, tu żyto było na tych polach. No niestety tak udawało się średnio, no ale mam nadzieję, że sorgo po prostu pokaże tutaj klasę i coś z tego fajnego wyjdzie. Będzie sorgo zasiane w trzech technologiach. Czyli tutaj mamy powiedzmy siew bezpośredni, czyli no był tylko zabieg herbicydem totalnym zrobiony. No i teraz odbywa się siew. Na dwóch kawałkach jest zrobiona uprawa uproszczona na 28-30 cm. Jeden kawałek został zaorany. Ten zaorany tak średnio mi się podoba po tej orce, no ale no zobaczymy, może te deszcze jakoś coś mu tam pomogły i będzie jakoś to lepiej wyglądało. Także ruszyłem z sianiem tego sorga, lada chwila będziemy siali na kolejnych polach, a i będziemy obserwowali, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się, miłego popołudnia.